Hej, cześć, witajcie, z tej strony Koleks, a dzisiaj nagrywam kolejny raz Minecraft Adventure. Dzisiaj, jak widzicie po miniaturce, mam w planach zrobić port. Spytacie pewnie gdzie? Pewnie myślicie sobie teraz, że tutaj na tej wodzie. Ale nie. Zrobię je w nowym miejscu, które zbudował Dropser. I ja na live'ie wczorajszym, tak wczorajszy live, no u was, no to chyba też u was wczorajszy. Na wczorajszym live robiliśmy mur. Tutaj, jak możecie zobaczyć, mamy mur. Tam jeszcze nie jest skończony, ale tutaj już mamy dookoła calutki mur aż do tamtąd. I tam jeszcze trochę mamy obok wiatraku muru. <clears throat> Więc możecie napisać, jak wam się podoba mur. Robiliśmy go z 2 godzinki może. I była fajna atmosferka, parę ludzi wbiło. Serdecznie ich pozdrawiam. I tak, i dzisiaj będziemy budować port dokładnie tam. Dokładnie za tym, albo nie wiem szczerze, czy za tym, czy tutaj chyba będziemy budować porcik i będziemy mieli tutaj sobie zrobione. I tutaj, jak widzicie, też tam macie mur i ten mur jest gdzieś do tamtąd właśnie, do tych krówek. Ale dobrze, teraz zajmijmy się tym portem. Zostawcie oczywiście lajka i subskrypcję na moim, jak i na Dropsera kanale, żeby nie przegapić więcej odcinków właśnie z serii Minecraft Adventure. Okej. Zobaczmy, mamy tutaj już sobie przygotowałem rzeczy na to, mniej więcej. Więc po prostu będziemy mieli, <clears throat> bez jakiegoś zbędnego przedłużania, po prostu będziemy zaczynać. I tak, pierwsze co to bym tutaj zamienił te rzeczy na trawę, bo jednak, albo na, no, nie wiem <laughs> szczerze, na co to zamienić, czy na żwir, czy na to, ale myślę, że chyba jednak na żwir, bo chciałbym zacząć to od kobla, więc pozbierajmy trochę żwiru. Okej, wygląda to jakoś tak. I teraz tak, zaczynamy od cobblestone'a, tylko myślę, żeby to zrobić trochę wyższe i zrobić taki schodek, więc zróbmy sobie crafting. Okej, zróbmy sobie schodki. Okej, myślę, że 8 schodków tutaj starczy na styk. Chciałem to zrobić mniej więcej z takie. I tutaj zrobić dwa, pyk, na szczęście mam kilo silk touchem. Tak. I tak jeszcze raz. Coś mniej więcej w takim właśnie stylu. Dodamy tutaj jeszcze płotki i tutaj jeszcze dodamy filary. Okej. Tak to będzie wyglądało mniej więcej z jeden. Na resztę będzie to jeszcze z dwa jeszcze dodatkowo będą. I oczywiście zrobimy, żeby to oczywiście nie było tak, że to już będzie wszystko, zrobimy to jeszcze statek. Więc no, bierzemy się do roboty.
Hej, widzowie, bo ogólnie robiłem trzeci i idealnie po prostu na styk mi starczyło kobla. No po prostu coś pięknego, coś pięknego. Mamy już tutaj trzy porty zrobione w całości, więc tak to tutaj wygląda. Wygląda to naprawdę spoko. No, wygląda to naprawdę spoko. Dodamy tutaj jeszcze duży statek i to będzie wyglądało jak już coś. To będzie wyglądało jak coś, więc bierzemy się do roboty. Będziecie widzieli z tego urywki i na końcu oczywiście efekt tego końcowy. Więc widzimy się u mnie za godzinę lub pół godziny, a u was za 2 sekundy. To cześć. Okej, widzowie, skończyłem robić statek. No to taki mały po prostu tutaj stateczek. Nie chciałem go robić jakoś za duży, zrobiłem po prostu dużo elementów. Statek robiłem z poradnika z kanału Kirat. Macie go właśnie teraz przed sobą, wbijajcie do niego i zasubskrybujcie też jego kanał. Więc tak to wygląda końcowo. Zrobimy jeszcze z dwa i to będzie w zasadzie tyle, więc robię jeszcze dwa takie, dokładnie takie same statki, więc widzimy się za chwilę. No. To siema. Okej, widzowie, jestem już po przerwie i mamy tutaj pierwszy statek, drugi statek i trzeci statek. Tak to się tutaj prezentuje. Tutaj jeden zrobiłem biały, żeby to wyglądało jakoś trochę inaczej. I mamy to po prostu zrobiony port z trzema statkami. Wygląda to spoko. Nie wiem, jak macie jakieś pomysły na kolejne budowle, oczywiście to piszcie śmiało w komentarzach. Ja na pewno je rozważę z Dropserem i Pawłem tutaj na Minecraft Adventure i może je zbuduję, więc polecam również pisać pomysły. To na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, więc dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!